Siedemnastoletnia Ivy jest zdruzgotana, jej ojciec właśnie zmarł, a ona sama musi opuścić ukochaną, ośnieżoną Kanadę i przeprowadzić się do słonecznej Kalifornii do swojego chrzestnego. Na miejscu okazuje się, że jego syn Manson jej nie lubi. Nie, źle powiedziałam. On jej nie znosi i zrobi wszystko, żeby się jej pozbyć. Tylko że ona nie ma dokąd pójść. Szczególnie, że w U S A nie jest dla niej bezpiecznie. Uwaga, ten wątek jest dla mnie najciekawszy. Ojciec Ivy był genialnym informatykiem, który stworzył mega superowego wirusa, który może zhakować każdy system na świecie. Zarówno C I A, jak i terroryści myślą, że to Ivy go ma. I każdy chce ją dopaść. No i jeszcze mamy tu Mansona, czyli wątek Enemies to Lovers, a chłopak jest naprawdę wkurzający. Ignoruje ją, obraża, robi imprezy, podczas których dziewczyna musi siedzieć sama w pokoju. I ja tam go nie lubię. No i wzbudza jej zazdrość, aż do pewnego zdarzenia nad oceanem, kiedy ratuje jej życie i wtedy Manson powoli się w niej zakochuje. Moja ocena sześć na dziesięć. Bardzo fajny pomysł na książki, no i wydanie. Sami popatrzcie. No i cudne opisy Kanady, aż sama bym się chciała spakować i tam polecieć. Minusy? Uwaga na zbyt długie opisy. Czasami mnie przerastały ich emocjonalność, gęstość ich występowania, powtarzalność. Musiałam przerzucać po kilka stron, czasem nawet więcej. No i początki znajomości Ivy i Mansona. No sorry, zbyt dużo czerwonych flag, ale teraz tak się pisze.